Panie Adamie, wyjątkowo długi to proces, jakie okoliczności nastąpiły i co takiego się
No, sąd znowu zwleka 2,5 miesiąca w prostej sprawie, którą można było miesiąc temu na pierwszym posiedzeniu załatwić, czyli zlecić biegłemu sądowemu zbadanie stanu zdrowia osoby, która już przedstawiła na pierwszym posiedzeniu zaświadczenie, że jest ciężko chora na raka w stadium paliatywnym. No prosta sprawa i jak będzie w tym tempie prowadzona, to nie będzie trwała 10 lat, tylko 110 lat. No jest to po prostu oburzające ze wszech miar takie procedowanie, bo to jest wydawanie pieniędzy publicznych w warunkach, w których no nie rokuje to żadnych rozsądnych terminów do zakończenia tego w pierwszej instancji, a co dopiero prawomocnego zakończenia sprawy.
Sprawa nic dzisiaj nie wniosła, oprócz tego, że jest odroczenie. Właśnie na kiedy i jak to będzie wyglądało?
Odroczenie jest aż na czerwiec, na Dzień Dziecka, ale chodzi o to, że sprawa, która dzisiaj wypłynęła, była znana sądowi na pierwszym posiedzeniu, ponieważ w aktach są złożone przez adwokata przed pierwszym posiedzeniem zaświadczenie o stanie zdrowia pani Elżbiety. Więc no, można tylko się zadumać. Być może komuś celowo chodzi o to, żeby po prostu ta sprawa była prowadzona w żółwim tempie, żeby nękać nas i cały czas stawiać nas w klatce dla terrorystów. Natomiast nie rozstrzygnąć tej sprawy, która jest niezwykle prosta. Niezwykle prosta. Ponieważ wszystkie dowody przedstawione przez prokuraturę są dowodem naszej obrony. W ogóle nie ma żadnych dowodów oskarżenia. Prokuratura opowiadała na przykład, że połowa podpisów w wyborach została przez nas sfałszowana. Przesłuchali dziesiątki tysięcy ludzi, około 80 tysięcy ludzi i nie przedstawili dowodu na jeden przypadek sfałszowania. Na jeden, co naprawdę jest sztuką, jak się przesłuchuje 80 tysięcy ludzi, żeby nikogo nie znaleźć.
Panie Przewodniczący, tutaj jesteście któryś raz z kolei, ta następna rozprawa za 2 miesiące. No średnio co 2 miesiące jesteście w tym budynku u sądu. To dla was też pewien sprawę.
No to jest oczywiście pewien dyskomfort, ale no, są pewne wymogi państwa prawa. Jeżeli jesteśmy wzywani jako praworządni obywatele do sądu, no to przecież musimy się stawić, nie możemy unikać tego. Dla tych, którzy dojeżdżają w miarę niedaleko jak dla mnie, to jeszcze to nie jest taka duża dolegliwość, natomiast są to osoby z Dąbrowy Górniczej, Rybnika, Mysłowic, z wielu miejscowości regionu. No takie dojazdy oczywiście no, dezorganizują życie, szczególnie zawodowe. No ale jakoś się do tego będziemy dostosowywać. No zobaczymy za parę miesięcy, czy nie trzeba będzie złożyć wniosku o przewlekłość postępowania, bo no po prostu sytuacja jest absurdalna.
Jakie będą wasze kroki w tej kolejnej części?
Tak, no jeszcze troszkę poczekamy, ale cierpliwość nasza się kończy. No my chcemy uczciwego procesu, a nie farsy, nie parodii, w której przez wiele miesięcy nie potrafi się załatwić prostego badania, które jest obowiązkiem sądu. Sąd po prostu nie może sądzić osoby, która jest ciężko chora, a opis medyczny nie pozostawia żadnych wątpliwości, w jakim stanie choroby nowotworowej jest ten przypadek.